Siemano. Taki mini hoter firmy Fnirsi. Dużo o tej firmie słyszałem, nawet mam jedno urządzenie tej firmy, to jest oscyloskop dwukanałowy. Bardzo rzadko go używałem, kupiłem go tylko w sumie do samochodówki, żeby były dwa kanały, można było porównać czujnik wału z wałkiem. Bardzo rzadko go używałem, więc się za dużo o nim nie wypowiem, a do jakichś takich profesjonalnych rzeczy, zresztą ja mało profesjonalnych rzeczy robię, więc się nie wypowiem. Ale tutaj no, z hoterem dużo pracuję, więc myślę, że będzie można coś tutaj powiedzieć o tym. Dyszę końcówki, bo jest to taki mini hoter właśnie. Już ja wiem, czy on taki mini. Chyba nawet większy niż ten mój stary. Tylko że tu jest ta rurka, która trochę ogranicza ruchy. No zobaczymy, jak będzie z tym kabelkiem. No jest miękki. Chyba raczej będzie silikonowy, bo on tu musi być odporny na temperaturę. Jest tutaj zasilacz jakiś 13 V 1 amper. Coś mi tu nie pasuje. Przecież to jest 13 watów. Nie wiem, dziwne rzeczy. Czy to jest ładowarka? Nie. No, zaskoczenie trochę. 550 watów max. Kurczę, nie bardzo wiem, skąd by się miało wziąć to 550 watów. Chyba że tu jest coś źle. A, dobra. Uff. To jest drugie napięcie chyba do wentylatora, wiatraka. Mamy tutaj 200 do 240 V, 3 ampery. Czyli no bo to jest lekkie, to tu chyba będzie tylko 12-woltowy zasilacz, a 230 V będzie bezpośrednio tutaj do tego prowadzone, a 12 V na tą dmuchawę może i na elektronikę, nie? No się <laughs> zdziwiłem się na sam początek, ale już się wyjaśniło. No ciekaw jestem, jak to będzie się sprawowało. Jakaś ciężka podstawa metalowa. Tu coś jeszcze. Aha, to jest przewód zasilający do tego zasilacza. No, ciężka metalowa podstawa. Instrukcja.
No i tu nic więcej nie ma. Na bok. Nie, to robi wrażenie, fajne. Ciężkie. Aha, no i że niby tak. To jakbym zamienił tamtą, co używam, to mi się więcej miejsca zrobi. No nie wiem, kurczę, tak na pierwszy rzut oka. No mieszane mam uczucia co do tego. Jedna dysza w zestawie jest, widzę. Ciekawe, czy ta będzie pasowała, czy to jest jakiś rozmiar standardowy. Pasuje. Do tamtej mam zestaw dysz, chociaż nie korzystam, korzystam tylko z jednej, albo całkowicie zdejmuję. Aha, tutaj mamy na dyszę, one są na wciskanie, tam to było na zakręcanie. Aha, tu że niby możemy zdjąć i sobie wymienić w trakcie pracy. No, jest to jakaś opcja, ja w czasie pracy raczej nie wymieniam. Jak mam do wylutowania na przykład o taki flash, no to sobie zdejmuję całkiem. A jak coś mniejszego, no to zakładam. Ta będzie chyba trochę za mała, to będę chyba korzystał z tamtej. O ile będę korzystał, bo nie wiem, kurczę. No nic, przeczytam sobie instrukcję, rozejrzę się trochę. Stabilne to? Stabilne, bo ta podstawa jest ciężka. Nie wiem, może ją nawet zważę. No. A i można sobie też nawet tak, jak się coś robi. To jest metalowe. Chociaż nie bałbym się, że to... No nie wiem, zobaczymy, jak to w ogóle, na jakiej zasadzie to działa, czy to się jakoś wyłącza automatycznie po jakichś tam ruchach, czy może tutaj się klika, nie wiem. No tyle, co odpakowałem, nie? Zaraz sobie coś poczytam na ten temat. No jak to bywa w tego typu sprzętach ostatnimi czasy, chociaż nie wiem, czy ostatnimi czasy, ale no zazwyczaj to nie ma nic po polsku. Jest tutaj po angielsku. Tutaj jest takie coś, właśnie tutaj się chyba chodzi o to światełko, co się tutaj będzie świecić. Jakieś światło odpowiada jakiemu trybowi pracy, że tak powiem. Czyli jak jest status power off, to jest na niebiesko. Na zielono to jest temperatura poniżej 100 stopni. Na żółto to jest powyżej 100, a poniżej 300, a na czerwono to jest powyżej 300 lub równe 300.
No. Aha. Wersja podstawowa, a to jest wersja high-endowa. No dobra, chyba podłączę i będę improwizował. Zobaczymy, czy coś tu wybuchnie. Światło zgaśnie. Nie, nie zgasło światło. Jest, tutaj się na niebiesko świeci, nie wiem, czy to widać. Tutaj też dioda na niebiesko się świeci w zasilaczu. I co, kliknę. Przytrzymam. Nic się nie dzieje. No, chyba jednak będę musiał poczytać tą instrukcję. Nie da się tak improwizować chyba. Dobra, trzeba przytrzymać powyżej 3 sekund ten przycisk. I tutaj się pyta o język. Wybierzmy sobie angielski. Wcisnąć jakikolwiek przycisk, żeby zaczęło grzać. Ustawione jest 300. Aha, i tutaj sobie można przestawić. 400. I tutaj mamy temperaturę. Kurczę, szybko to rozgrzało się. Nie wiem, jak ta moja stara, że tak to powiem. Bo tam nie mam jako takiego wskaźnika temperatury, tylko mam powietrze od 0 do 8 i grzanie od 1 do 8. Znaczy powietrze też jest od 1 do 8 i grzałka od 1 do 8, także tam nie mam nawet, nie widzę, jaka temperatura. 350. Aha, to co 25 sobie skacze. Pewnie da się to też zmienić w ustawieniach. A nawiew jak się zmienia? Czy on się automatycznie? Nie, chyba nie. 450. No. No taka jest szybkość tego. Wcisnę sobie to. Aha. I teraz jak nie jest to podświetlone, to tutaj mamy dmuchanie. Zostawię sobie na tym 11, na tej 11 pozycji. Aha, czyli wybieram sobie tu temperaturę albo nawiew. To się wtedy podświetla na żółto tutaj, nie? A teraz się podświetla nawiew. No kurczę, ciekawe. Wylutujemy sobie coś może, co? A to się jakoś usypia? Tak, usypia się, czyli musi być jakiś chyba magnes. Ciekawe, czy to nie przytopi, bo to jest metalowe wszystko, ale tutaj jest taka guma na dnie. No ciekawe.
Są tutaj takie przestrzenie do wydmuchiwania, że tak powiem. Tam będzie chyba magnes, nie? No dobra, koniec zabawy. No chyba tak w miarę intuicyjnie, nie? Nawet mi się podoba, ale wiadomo, wyjdzie w praniu, nie? W używaniu. Idę po jakąś płytkę i spróbuję coś tam wylutować. Ok, w czasie jak poszedłem sobie płytkę naszykować jakąś, to uśpiło się to całkiem. Żadnego dźwięku żadnego dźwięku z siebie nie wydaje. Chciałem sprawdzić może termowizją, czy to teraz ma też 80 stopni, po prostu sobie utrzymuje bez nadmuchu, czy mógłbym to odłączyć teraz od sieci i tam dotknąć, ale może zrobię to inaczej. O, wezmę sobie termowizją, sprawdzę. Nie, wygląda na zimne. Czyli jak dłużej jest odstawione, to się całkowicie usypia. Ok. Ciekaw jestem, jak to będzie lutowało. Tutaj mam jakiś tam moduł, procek Mediateka. Tutaj jest pamięć flash SPI, a tutaj będziemy mieli flash. To może najpierw tego procka, co? Pełną dyszą. Dobra, wyłupałem sobie tutaj elektrolity, żeby mi nie wybuchły. 350 stopni, zobaczymy, czy to wystarczy. Chyba trochę mało. 400 dam. Chociaż nie, bo już czuję płytkę. Jak laminat śmierdzi. 350. Po prostu więcej czasu poświęcę. Albo jeszcze topnikiem trochę podleję. Gdzie ja go dałem? W ogóle tą gumę też czuję. Muszę coś podłożyć. Zrobię to na stojaku, na stojaka. No i dobra. Nie wiem, czy to było czuć tą gumę, czy może jeszcze się coś wypala w tym urządzeniu, tak, bo to taki jakby zapach właśnie takiej gumy. No wyciągnie włączony oczywiście, nie? No nie, no tak się... Wydawałoby się, że temperatura ok. Ja nie wiem, czy też nie jest przyklejony ten scalak. No, wydawałoby się, że... Nie no, coś to jest tutaj z tym nie tak, bo to już się płytka dymi. Nawet go już podważam dość mocno. A to nic. No nic, dobra. 375. Nie wiem, o co tu chodzi z tym.
Wygląda, jakby miał już schodzić ten scalak, a nie schodzi. Akurat sobie chyba taki wybrałem jakiś. Nie wiem, czy on nie będzie klejony czasem. Puszcza. Czyli jednak 350 za mało. Nie był klejony. Takie 375. Tak słychać szum tej stacji. Jest cichsza niż tamta. No zobaczymy, jak to się będzie właśnie. Martwi mnie tylko ten przewód, ale myślę, że można się do niego przyzwyczaić, tak jak i do tego grubego, nie? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, teraz coś mniejszego jeszcze, ten flash SPI sobie wylutuję. Temperatura 375 stopni. Tak jak poprzednio. O, flash ładnie poszedł, ten SPI, a ten? Przy okazji zobaczymy, czy ten plastik się tutaj przytopi. Dziwne trochę, bo czuć smród tej płytki. Tego laminatu, nie? Ale może to taki typ laminatu jest. No dobra, odlutowane. Zobaczymy, czy plastik ucierpiał. Kurczę, muszę wyciąg włączyć, bo przecież... Dobra, dobra, na czym to stanęło? Aha, miałem zobaczyć, czy ten plastik się... Wiadomo, że to jest kwestia ustawienia temperatury, a nie sprzętu. Ale tak z ciekawości... No, lekko go chyba przysmażyłem. No, przy takim wylutowaniu dobrze sobie zabezpieczyć jakimś kaptonem albo nawet folią aluminiową, jak nie ma. No co tu dużo mówić, no działa. Jak się już całkowicie nie wybudzi, tylko jak się już całkowicie uśpi, no to trzeba wtedy uruchomić. No dobra. A jak tak uruchomimy, ciekawe, i tak zostawimy, ciekawe, czy się uśpi też. I zmierzymy sobie jeszcze pobór prądu. W spoczynku, w czasie pracy, w czasie drzemki tak zwanej, czy jak to tam nazwać. Można by to podzielić na miękki standby i twardy standby. Co to tu w ogóle za flash jest? Nie wiem, bo jest naklejka.
Dobra, sprzątam tu i idę po miernik taki zwykły, wtyczkowy, żeby mieć jakiś tam podgląd na zużycie energii. No i dobra, leży sobie już jakiś czas w takim trybie i nie uśpiła się całkowicie. Nic się nie stało, po prostu sobie tak czeka, aż wcisnę jakiś przycisk. A wyłączyć się da w ogóle? Tego nawet nie sprawdzałem. Tak, chyba tak. Temperatura nie. Jak wcisnę, temperatura spada. No ale jak puszczę, to znowu rośnie. Jak trzymam tutaj, zmienia się kolor tego wiatraczka, nie? No z czerwonego na niebieski, jak to trzymam. I co, jak zejdzie na przykład do 80, to się wyłączy? No po prostu teraz nie działa grzałka. Puszczam, grzałka działa. Trzymam, grzałka nie działa. Dobra, przygotowałem sobie tutaj już taki miernik elektryczny, taki zwykły. Sprawdzimy sobie w różnych trybach, ile to poboru prądu ma. Dobra, wystudzi się, przepinam tutaj. Aha, dłuższe przytrzymanie tego przycisku wyłącza całkowicie tą stację. Że tak to nazwę, to urządzenie, nie? Nie wiem, czy to stacją nazwać można. Czy to zbyt małe na taką nazwę stacja. Dobra, jedziemy z koksem. Mamy 0 watów. Pomimo, że ten zasilacz jest teraz włączony, to tutaj mi pokazuje 0 watów, to chyba za mały pobór jest. Dobra, włączę w tryb standby taki świecący. Jeszcze się chyba dobrze nie wychłodziło, bo się dmuchawa włączyła. No a tu poboru dalej nie ma. O, teraz się wychłodziło. No i dobra, załączam. Czy to w ogóle działa ten? 590 watów. Czy to widać? O. No już spadło, bo już się nagrzało. Przytrzymam jeszcze raz tutaj. O, i teraz się wyłączy. No i już 0 watów pokazuje, nie? Chociaż pracuje tutaj ten wentylatorek, ten zasilacz, ale pobór jest chyba tak mały. Nie wiem od jakiego w ogóle, od jakiej mocy to w ogóle liczy, nie? Może jest jakieś 2 waty poboru teraz. Jeszcze raz załączę.
599 watów, no i się nagrzało i spada, czyli tak na takim podtrzymaniu, no to sobie ten pobór tak skacze, nie? No kurczę. Nie wiem, na razie póki co jestem pozytywnie zaskoczony, ale wyjdzie w praniu. Jak z żywotnością tego i tak dalej. I czy nie będzie przeszkadzał ten przewód, ale wydaje mi się, że skoro ten gruby mi tak nie przeszkadzał, to i do tego się przyzwyczaję, nie? Najlepiej jakby tutaj nie było w ogóle przewodu, to już całkiem, nie? Dobra. Parę dni poużywam i będziemy widzieć. No i dobra, testowałem sobie to jakiś tam czas. Najlepsza końcówka według mnie do moich potrzeb to ta, co miałem przy tej starej stacji. Ta jest za mała. Nawet jak był jakiś mały element, to no nie dało się go wylutować. Gdzieś ten strumień za mały był. Być może jakaś mała płyteczka, taka super mała, to to da radę. Dla mnie jak zwykle, tak jak przy tamtej stacji miałem, tak samo i przy tej. Najlepsza ta końcówka, a dla większych elementów całkiem zdjęta. Minus jest taki, że teraz się gorzej wkłada, nie? Bo tutaj trochę to haczy, ale mieści się. I dobra, no w takim trybie jak tutaj używamy bez podstawki, to sobie może leżeć i czeka na załączenie. Teraz mam 425 ustawione. No i tak jak sobie ustawimy, to tutaj jest takie Z. Można to sobie przestawić na wyłączenie, nie? Czyli jak się ostudzi, to teraz się wyłączy, a teraz się uśpi. Jeżeli jest w podstawce, to się uśpi. I po jakimś czasie też się wyłączy, nie? Się uśpi, będzie utrzymywało te 80 stopni. No i się uśpi, nie? Po dłuższym nieużywaniu. Jeżeli się wyjmie, no to od razu dąży do żądanej temperatury. Ja tak tam mam ustawione teraz, tak jak ostatnio lutowałem, to tutaj ten nadmuch na 6. 425, coś tam, nie pamiętam co ostatnio lutowałem. Chyba coś przy kamerze takiej od Corsaira dostałem, to lutowałem. No co, no parę dni, ładnych parę dni używam, może z tydzień. Trochę się obawiam tutaj o to odgięcie, czy ten przewód się tutaj nie będzie właśnie szybko niszczył, nie? No ale to mówię, to już wyjdzie w praniu, tego się to przy tak krótkim użytkowaniu się tego nie stwierdzi. No i tu mi się łapie właśnie, jak jest ta końcówka, ta, a nawet ta, no to przy wkładaniu się bardzo tego boku łapie, nie?
To takie, co zauważyłem przy eksploatacji, nie? Ale no mówię, używam, tamtą już wyniosłem stację, nie musiałem jej tutaj przynosić. Podstawa jest ciężka, stabilna, ale najczęściej to sobie wyłączam, tak sobie odkładam. No i to sobie wystudzi się do 80 stopni, nie? No i się wyłączy. Tutaj jest jeszcze ten taki tryb chłodnego powietrza, że jak sobie przytrzymamy, tutaj ten wiatraczek zmienia kolor na niebieski, no i w tym momencie działa sam wiatrak, a nie działa grzałka, nie? Czyli wiadomo, jakiś tam czas będzie lecieć jeszcze trochę ciepłe, no bo musi się to wystudzić, ale w tym momencie nie działa ta grzałka, nie? No i po odłożeniu tak się zachowuje, nie? To jest ten tryb uśpienia załączony. To sobie jakiś tam czas będzie na tych 80 stopniach, a jeżeli nie będziemy używać, no to całkowicie się uśpi, nie? Do zera. Taki tryb, jak coś robimy, co chwilę podnosimy, to też jest w miarę ok. Tylko mówię, ja rzadko używam tej podstawki przy robocie, no bo mi się to haczy. Musiałbym jeszcze ewentualnie zobaczyć, czy da się, no na pewno się da dokupić inne dysze, nie? W zestawie była jedna. Ale najpewniej będę używał po prostu tej. No też się można przyzwyczaić, że tutaj przy tej lutownicy też się na początku nie mogłem przyzwyczaić i też tutaj narobiłem. Tutaj przytopiłem, o. A no, od tamtej pory już jakoś nie zdarzyło mi się takie przytopienie, więc wszystko chyba kwestia przyzwyczajenia się, nie? Dobra, możecie sobie zerknąć na cenę. Link do tego hota będzie w opisie pod filmem. Także co? Wyjdzie w praniu. Tyle. Na razie, do zaś.